Siemano, z tej strony WłOdAR, witam Cię w kolejnym odcinku i dzisiaj mam kolejny zestawik dla Was, tym razem coś całkiem nowego, chociaż S T G już pokazywałem Wam praktycznie na samym starcie, jak tylko wyszło Caldera, tak praktycznie w ogóle tego do, do tego nie wracałem, no ale żeby nie było nudno, że nie gramy tylko Brenem Cooperem, no to stwierdziłem, że to S T G jeszcze raz sobie do tego wrócę. Szczerze, próbowałem jakieś tutaj zestawy, ale końcowo chyba zbudowałem go <laughs> dokładnie tak samo jak w pierwszym filmie, który Wam pokazywałem, czyli mamy tłumik M X nie zmniejszający zasięg rażenia, mamy najdłuższą lufę, e, mamy tutaj celowniczek razy trzy i razy sześć, co prawda na tym razy sześć już rzuca przekurewsko, ale ten razy trzy e, bardzo się przydaje, no i razy sześć też się czasem przyda. Kolbę dałem sobie przedostatnią na kontrolę odrzutu, na szybkość celowania. Mamy tutaj krótki chwyt na kontrolę odrzutu. Mamy tutaj sześćdziesiąt ammo, amunicję wydłużoną na prędkość pocisku, czyli coś, co nam się na daleko na pewno przyda. Chwyt impregnowany na kontrolę odrzutu, na celność strzału z biodra i tutaj dałem sobie atuty witalne organy i w pełni naładowane. Także ja sobie tak to buduję, ale teraz słuchajcie. Type sto to jest coś, co naprawdę mnie zszokowało i myślę, że może z łatwością konkurować tutaj z M P czterdzieści czy z P P S, które uważam aktualnie za taką top jeden metę w Vanguardzie. Co prawda nie wiem szczerze, jak mam tutaj teraz tego Type'a porównać. Boli mnie troszeczkę w tej bronie, broni magazynek, że jest tylko trzydzieści sześć kul, aczkolwiek to nie strzela jakoś bardzo szybko i te trzydzieści sześć kul może wystarczyć nawet na trzech typów, jeżeli tylko będziemy strzelać celnie oczywiście. Słuchajcie, mm, broń na blisko, polecam sobie to przetestować, czy to z S T G, czy z Cooperem, czy z Brenem. Niemniej jednak opłaca się, myślę, tego Type'a expić. No i jak sobie ja go buduję, mam tutaj tłumiczek standardowo, który nie zabiera mi szybkości celowania. Mam tutaj lufę drugą na szybkość celowania, na prędkość ruchu, czyli polepszamy tutaj troszeczkę movement, daję sobie celownik mechaniczny, chociaż w gameplayu chyba będzie z, z, z tym kolimatorowym, e, refleksyjny slate. Aczkolwiek tutaj ten celownik polepszał nam szybkość celowania i ten mechaniczny nie jest wcale taki tragiczny. Kolba e, druga na prędkość ruchu, e, na stabilność celowania. E, mamy tutaj e, chwyt ostatni na przejście od sprintu do strzelania i celność strzału z biodra. E, amunicja zapalająca, standardzik. Mm, magazynek dałem ogólnie trzydzieści sześć naboi, a nie czterdzieści osiem, dlatego że zobaczcie, tutaj czterdzieści osiem zabiera nam e, szybkostrzelność. Czyli co to znaczy? No, time to kill troszeczkę może być słabszy. E, więc nie chciałem tego zwiększać na to. E, płócienny chwyt na szybkość celowania, przejście od sprintu do strzelania, coś co nam na blisko oczywiście się przydaje. Dałem sobie tutaj witalne organy i to też mocno powoduje, że ta broń robi się mocniejsza. E, no i atut e, pośpiech na prędkość sprintu. Także ja sobie tak to buduję, polecam sobie koniecznie przetestować tego Type'a.
na pewno, no bo S T G zgaduję, że już wszyscy testowaliście. Także zachęcam Cię do zostawienia suba, lajka, do obejrzenia tego materiału, no i mam nadzieję, że miłego oglądania.
Obok jest. No, to walony jeden.
Jeden został, jeden został. Dobra, nice. To co, chyba trzeba wrócić. U mnie jeszcze jeden jest. O, są. Niebieski.
Przed nami.
Na tym silosie chyba jest na górze. Ta, jest tam na górze. I tu jeszcze jest.
O.
Jeszcze kolejny.
A jest. Tam jest gościu. Tam. Jest to.
No jest. Nadal na tym silosie jest.
Ej, na górze gościu jest.
Plecy mam.
Na górze obity w chuj. Na zielonym jest. Na zielonym. Nic nie widzę.
O, na mnie, na mnie gościu jest. Lecę. Dobra.
Ale healuję się. Jeszcze jeden obok mnie, pomocy.
Kuźwa.
Ja?
Ilu tam tych chłopów?
Przed domkiem. A czemu mnie podnosiłeś?
Dobra. Dobra, dojebany. Jest.
Teraz możesz mnie podnieść.
Klaśnięty idę do ciebie.
Nic nie widzę.
Ja też.
No tutaj było to banty, a to są dwa rzuty, rzuty dwa są.
Jest typek dla niebieski.
No.
Obity.
No. Tam długie.
Jeden powalony.
No.
Snajper z tyłu.
Wykupił gościa.
Dostałem snajper.
Dobra, obity gościu.
Plecy mam.
Tu.
Plecy mamy, plecy.
Kuźwa.
Nie, kurwa, gdzie ja tu spadłem?
Plecy, plecy, plecy. Na zielonym jest.
jeden ma zero.
O kurwa, o jebane. Leczę się.
Nice. Powalony po prawej.
Tam już gościu.
Znaczy po lewej po, powalony.
You suck dicks.
Kurde, dziesięć B S P odpalałem. Chodźcie tutaj na górkę na N. Będą pod nami.
No, proszę. Na fioletowym?
Na blisko.
Dacie radę się podnieść? Podniesie ktoś rękę?
Ja go podniosę.
Tak, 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 idę. Lecę, lecę. No.
Co?
Hindi ko man makita.
Gdzieś od strefy strzela?
Sorry, bro.
O. Tam są, na fioletowym. Na dachu jest gościu. Tutaj. Tam.
Di anong baril niya man? Ba't
Gdzie są?
Nie wiem, jednego tu zabiłem.
A, a tam jest gościu.
Zero ma, zero ma za tymi ściankami.
Lecę na niego.
Jeszcze od dżungli strzelają tam.
A nie ma chyba.
Gdzieś na niebieskim jeszcze.
Jeszcze jeden.
Chodźcie do strefy bardziej. Chodźcie prawą, prawą do strefy. <clears throat>
O. Dwie. Wiecie?
Zabity? Wipe.
Brawo.
Ej, a może... Może uda się ten sklep zahaczyć? Trzy gierki, Lincoln. <clears throat> No, celowniczek to może być dobry pomysł, zmiana tutaj. No, no trochę większy. Nice.
Zabity jeden.
Jeszcze jeden.
Kawa. Tam jest. O. Jest kawa jest.
Zabity. I w strefie trochę. Na wprost na sklepie.
Ej, bo mi bardzo ammo trzeba.
No, skrzynkę z amunicją. Dobra. Rzucam ją.
To rzuć.
Lotnik na czerwonym.
Gdzie no?
Mogą być na tym sklepie niebieskim. Jest! Obity.
Po kewie ma.
No. Brawo. To są typy, nie? Na tym.
Coś z daleka do mnie wali.
Dobra. Tu gościu.
A, za domkiem. W domku, w domku.
Zero ma jeden. Aj!
Shit.
Aaaa!
Zabili nas?
Zabili nas.
Tak.
Ale ten stymulant mu dał speeda, nie?
Tak trochę biednie tutaj, nikt nie leciał.
Mamy na trzy B S P już.
Łopany. Typa mam.
Ja też mam. Mało, ma, mało.
Czyli od niebieskiego jeszcze.
Co? Schowałem się za rogiem.
Na dachu jest tutaj.
Patrz, blisko tupie. Na mnie, na mnie zero ma kompletnie.
Kurde, jak szpitala. A jego ziomek już biegnie. O kurde!
Zero, zero, nic.
E, zabiliście ich, czy nie?
Nie, jeszcze jednego mam.
Gdzie on jest?
Gdzieś w tym hangarze. Bez kewów jest? Na górze tu?
Er ist der Profi, Digga, ohne Scheiß.
Ty, ukradłem.
<laughs> Złodziejaszku jeden. Dobra, chodźcie na sklep. No chodź na sklepik.
Kewa, kewa, ktoś ma rzucić jednego?
Ja mam, masz.
Na sklepie, bo jest cała ekipa już.
Ty, koło nas, ty lotnik.
Na zrzut leci.
Ej, obok nas jest typ. Lotnik. Walę do niego. Obity mocno.
Czyli dropa na sklepie.
Ob obiłem dwóch. Tu jest cały team obity.
Ale na sklepie nie żyje.
Ty, dwóch tu tutaj podbija do nas. Z górki.
Na czerwonym jeden bez kewa. I zielony, no.
Zielony jeden.
Jeden powalony, jakiś lotnik jeszcze lądował.
Zabity, zielony.
Zielony, daj kasę, kupię P S P. Daj kasę.
Macie skrzynkę za ammo. Cholera, inny team mam tutaj. Nie, jest to dobre miejsce do walki z czwórką całą. No, powalony. Tak myślałem, że się ktoś nadzieje. A, też mieli B S P. Zapomniałem, że też mogą odpalić. <laughs> Ale S B uważa, że P U B G jest słabe?
Gdzie masz ich?
Pod sobą jednego. Chociaż nie wiem.
Ty, strefy nie mam.
Na mnie.
Fioletowy masz kewa rzucić?
No.
Ej, jeszcze są? Jeszcze są.
Tak, jeszcze jeden.
Skorpion na nas chodzi.
No ma zero kompletnie. Nice.
Zabity?
O kuźwa.
Jeszcze kurde przed nami.
Zero.
Ale lipa.
Nice.
Obity, powalony.
Ja nie mam reloada.
Tu w oknie jest.
Powalony jeden.
Strefa idzie znowu. Kurde. Spróbuję ich wykupić.
Jest sens.
Ty masz chyba jeszcze jednego obok siebie.
Czego?
No, powinien być.
Jest obok mnie.
Pięknie. Chodź na sklepik, kupimy dropa.
Dropa?
No a co, nie chcesz?
Ty nie masz?
No chłopaki wykupieni są, ja też nie mam.
Ja mam wszystko. A, no dobra, dobra.
No to tylko ty masz.
To rzuć jakieś siano.
Ty patrz, pis pistolety są jak się wykupuje. Ja mówię.
Tam na sklepie.
Pięć stówek rzuć.
Rzucicie jakąś broń, czy nie da rady?
No dropa zaraz rzucimy.
Ty.
Nie da rady.
Auto!
Daj kasę.
Dawaj, chodź, rzuciłem.
Snajper.
Jakiś snajper tu wali.
No.
No jak możecie, to może B S P jeszcze jakieś?
To ja już rzuciłem. Bezpa.
<clears throat> No ale żeby kupić.
Tam są.
Działa teraz.
O, hajs macie jeszcze.
Gdzie?
Tutaj ktoś siano na sklepie.
Mm, przy, przy pomarańczowym jest jeden.
Tam wyskoczył. Szybko, szybko strefa.
Strzelają do mnie.
Z pomarańcza chyba.
Nie kupię już B S P, bo nikt kasy nie rzucił.
No, pomarańcza balon.
Dobra.
Ty jakiś snajper.
Na mnie, na mnie.
Zaznacz coś, gdzie oni są.
Na pomarańczu byli.
Ej, za nami jest jeden.
Plecy, plecy!
Pięknie.
Zabity.
Pomarańcz, pomarańcz. Znaczy nie ma już tego pomarańcz. I w tym miejscu chciałem podziękować wszystkim wspierającym. Zapraszam Ciebie do lajkowania tego filmu, do subowania tego kanału. No i do następnego. Siema, siema!